Jak długo będziesz opóźniał swoją decyzję odnośnie wyboru języka programowania? Jeżeli masz ten problem, to zostań ze mną, bo dzisiaj pokażę Ci, jak w prosty sposób napisać swoją pierwszą linijkę kodu ever. Najgorszą opcją jest właśnie opóźnianie tego w czasie. No kiedyś, może kiedyś nauczę się w wieku pięćdziesięciu lat programować. Możesz tyle czekać, ale no wtedy troszeczkę Twój umysł może być mniej chłonny. Dlatego weź pierwszy język z brzegu, na przykład język C, ja od tego zaczynałem, język JavaScript albo właśnie Python, którym ja tutaj zajmuję się na tym kanale. Mam troszeczkę materiałów, które mogą Ci pomóc w jakiś sposób rozpocząć przygodę z programowaniem. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to zostań ze mną, bo zaczynamy właśnie teraz. Cześć, z tej strony PsychoCoach i dzisiaj chciałem Cię zajawić tematem, bo dostaję wiele pytań od ludzi, jak zacząć z programowaniem. No, najlepszą opcją jest po prostu napisanie pierwszej linijki kodu. I e, wiem, że wiele osób ma na początku problemy z konfiguracją środowiska, wyboro, wyborem właśnie środowiska do kodowania, instalacją pewnych rzeczy, ale istnieją w dzisiejszym czasie rozwiązania, które mogą em, Ci w tym pomóc i dzięki temu ominiesz te wszystkie problemy i zajawisz się samym pisaniem kodu. Słuchaj, jest szansa, że dzisiaj zostaniesz początkującym Pythonistą. Jak to zrobić? PsychoCoach zaraz Ci powie. No przede wszystkim możesz wejść na stronę w w w kropka python kropka org. Zostawię Ci link do tej strony w opisie do tego filmu. I tutaj napiszesz swoją pierwszą linijkę kodu ever i może oka- okazać się, że zajawisz się tematem. Zobacz, tu mamy wiele e, tak jakby zakładek na tej stronie, które mogą być pomocne. No, możesz spokojnie sobie pójść tu, e, w mie- gdzie, gdzie? Downloads i zainstalować sobie to na swoim systemie operacyjnym. Ale my zrobimy inny temat. Tak jak powiedziałem, ominiemy wszystkie problemy związane z instalacją i konfiguracją środowisk. I tutaj zobaczcie, mamy opisaną składnię naszego Pythona. W tym wypadku jest to te trzy kreseczki, trzy strzałeczki określają, że tutaj możemy wpisywać polecenia Python. I e, zobaczcie, mamy też opisane, no, wpisany przykładowy kod. Jak widzicie, składa się to z różnych dziwnych poleceń, które wydajemy komputerowi. Python jest językiem skryptowym, nie wymaga kompilatora i wpisujemy sobie wszystkie polecenia w poszczególnych linijkach. Zobaczcie, akurat tutaj mamy coś takiego jak Fibonacci, to jest ciąg Fibonacciego. To jest pojęcie z matematyki. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, co oni tutaj wpisali na głównej stronie python kropka org, to sobie wejdź w Google i sprawdź, czym jest ciąg Fibonacciego. Oczywiście nie musisz wiedzieć, czym jest matematyka programując. Nie musisz być dobry z matematyki, żeby programować i żeby cię to nie przestraszyło. My za, za chwilę ci pokażę, jak napisać swoją pierwszą linijkę kodu.
Co musisz zrobić, to tutaj jest taka strzałeczka. Mamy napisane Launch Interactive Shell. No, klikamy i na stronie python kropka org uruchomi nam się środowisko wbudowane w stronę webo-, w stronę webową, gdzie mamy już interpreter Pythona. I tutaj możemy pisać swoje pierwsze polecenia w Pythonie, więc dzisiaj za chwilę napiszemy linijkę kodu. Co my chcemy zrobić? W sumie ważnym takim pojęciem, które warto też gdzieś tam znać na, na, na samym początku programowania, jest pojęcie zmiennej. Zmienna to miejsce w pamięci komputera, gdzie będzie przechowywane dane. No i na przykład ja sobie wpiszę, że psycho, tak, taką zmienną i tam będzie przechowywana moja ksywka z YouTube'a i wpiszę sobie równa się, ró-, znak równa się to jest pewien operator. Dzięki temu, e, dzięki temu operatorowi do tej zmiennej wpiszę pewną wartość. I wpiszę wartość, tak można powiedzieć napis, czyli ciąg znaków. Ciąg znaków to jest typ string. Jeżeli zagłębisz się dalej w programowanie, no to zobaczysz, że be-, operujemy tu na pewnych typach danych, ponieważ zmienne właśnie operują na różnych typach danych. Komputery rozpoznają te pewne typy danych i potem możemy pisać swój program. Więc do psycho wpiszę coś takiego, psychocoach, czyli moją ksywę. I kliknę Enter na klawiaturze i zobaczymy, co się wydarzy. Bam! Ok. Mamy znowu trzy strzałki i nic się nie wydarzyło. No właśnie, bo w tej chwili ta linijka określa, że wpisałem jakąś wartość do tej zmiennej psycho. Teraz będę mógł za pomocą poleceń Python operować na tej zmiennej, nie? Więc co ja mogę zrobić, żeby wyświetlić w konsoli tej Python e, wartość, która skrywana jest pod tą zmienną, muszę użyć pewnego polecenia. Pa-, Python posiada wiele takich domyślnych poleceń, mm, którymi możemy operować. Na przykład takim poleceniem, em, domyślnym w Python jest polecenie print. No z angielskiego wiesz, że print to znaczy drukować, wydrukuj. Często znajdziesz to gdzieś tam, jak drukujesz na drukarkach. I za pomocą takiego polecenia print możemy w naszej konsoli, em, tak jakby wyświetlić, co jest schowane pod zmienną. Nasza zmienna to jest zmienna psycho. Yy, czyli wpiszę psycho.
Zamknę nawias i tak wygląda to polecenie. Jeżeli chcesz nauczyć się dowolnego języka programowania, no to musisz znać pojęcie składni. Każdy język programowania posiada własną składnię. Co to jest składnia? Składnia składa się z różnych poleceń i komputer w danym języku będzie mógł zrozumieć tylko i wyłącznie tę składnię. Czyli Python, tutaj ten interpreter Pythona zrozumie tylko i wyłącznie określone polecenia. I w tym wypadku ta polecenie print ma dwa nawiasy i w tych nawiasach przekazujemy pewne parametry. No to klikniemy Enter, zobaczymy, co się wydarzy. Bam! Zobaczcie, w tej chwili uruchomiłem polecenie print i w konsoli została wyświetlona, e, wyświetlona informacja, co jest skrywane pod zmienną psycho. Tam miałem ten napis psychocoach. Ok. No dobrze, to spróbujmy jeszcze e, sobie manipulować tą, tym poleceniem print i znowu sobie wezmę psycho. Teraz dam przecinek, to jest znowu element składni. I teraz mogę sobie dać e, tutaj znowu jakiś napis, czyli psychocoach to najlepszy, najlepszy, <laughs> najlepszy coach w internecie. Internecie. I zobaczcie, co w tej chwili się wydarzy. Dzięki tej e, mm, znajomości składni przeze mnie mm, skleję sobie dwa napisy, czyli napis, który jest skrywany pod zmienną psycho oraz napis, który tutaj wpisałem. Oba tutaj napisy są tak jakby no, wrzucone w, ten, w tą funkcję print i oddzielone przecinkiem. Wtedy interpreter Pythona zrozumie, że ja chcę te dwa napisy wyświetlić razem. Super! Czyli psychocoach to najlepszy coach w internecie. Cieszę się bardzo. <laughs> I teraz tak. Um, widzicie, mamy tutaj pierwszą linijkę kodu, którą napisaliśmy, napisaliśmy w Pythonie. Często zdarza się tak, że programiści piszą pierwszą linijkę kodu, coś takiego jak Hello World, tak? Albo witaj świecie. Więc my też napiszemy i będziesz wtedy już gotowy, żeby zacząć własną przygodę z Pythonem. Czyli print, witaj, witaj świecie. Zobaczcie, że nasz interpreter e, rozumie polski. Print, witaj świecie. Super. No jeszcze raz. Co ja teraz zrobiłem? Zobaczcie, mogę e, tutaj sobie pe- pewne takie jakby czynności powtarzać. I teraz, żeby wyświetlić ostatnią instrukcję, którą e, wpisałem do, tutaj w konsoli, wystarczy, że kliknę na klawiaturze, a może pokażę, o, na klawiaturze kliknę sobie ten przycisk do góry i zobaczcie, co się wydarzy.
Bam. Nie? Czyli ostatnia instrukcja, którą wywołałem, zostanie przywrócona. I napiszemy sobie może coś takiego jak Hello World. Super. <laughs> Witaj świecie. Jesteśmy teraz w świecie Pythona. Możemy robić naprawdę ciekawe rzeczy. Brawo! Napisałeś swoją pierwszą linijkę kodu w Pythonie. Może nie było to na, na Twoim komputerze, tylko w wbudowanej konsoli webowej, ale od tego się zaczyna. Jeżeli e, dzisiaj już to zrobisz, to zobaczysz, że wejdzie Ci to w nawyk i będziesz, e, będziesz programował codziennie, więc nie zwlekaj, tylko zrób to samo co ja i e, zostaw komentarz pod spodem, czy rozpocząłeś swoją przygodę. E, to jest pierwszy krok, jaki warto zrobić, e, czyli po prostu zmusić się do tego, żeby napisać ten, e, tą pierwszą linijkę kodu, ale potem musisz zainstalować Pythona na swoim komputerze i zacząć pisać samodzielnie w, w edytorze, jakimś tam w środowisku programistycznym, na przykład Atom albo Sublime Text i tak dalej. Jeżeli chodzi o materiały do nauki, warto nam zainteresować się taką książką jak Automatyzacja nudnych zadań z Pythonem. Z angielskiego to jest Automate Boring Stuff with Python. Ja z tej książki się uczyłem i polecam Ci na start tą publikację. W linku poniżej, pod tym filmikiem, zostawiam Ci odsyłacz do tej książki. Myślę, że warto, warto się tutaj zagłębić w przykłady, które zawarte są w tej książce. Python jest doskonałym językiem do automatyzacji nudnych zadań, więc jeżeli siedzisz w biurze i codziennie robisz jakieś powtarzalne czynności z plikami w Excelu czy analizie jakichś danych, no to spokojnie Python może Ci w tym pomóc. Python ma też inne zastosowania, ale zacznijmy od e, ulepszania swojego życia, żeby nie nudzić się i zautomatyzować to wszystko e, do perfekcji. Mówił Psychokołcz, zostaw subskrypcję, wciśnij dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo!